Nasz pomysł na kompletację małych zamówień paczkowych polega na wykorzystaniu wózka firmy Wanzl oraz ich indywidualnego napędu, dzięki czemu pracownik ma łatwiej, wygodniej, bezpieczniej poruszać się między alejkami. Do wózka zastosowaliśmy również system Pick by Light firmy LUCA. Dzięki temu można kompletować więcej zamówień naraz. Tak jak kiedyś robiliśmy maksymalnie 4 zamówienia jednym operatorem, w przypadku rozwiązania Wanzl plus LUCA możemy kompletować aż 12 zamówień naraz. Znacząco przyspieszyło to proces kompletacji, no i oczywiście optymalizacji ruchów i przejścia przez magazyn. Wózek chwalą sobie pracownicy dzięki właśnie wspomaganiu i napędowi, ponieważ można nim łatwo poruszać się między alejkami, jest zwrotny, można nim łatwo sterować. Plus do tego bardzo trudno jest o pomyłkę. Diody zamontowane na wózku pomagają w znacznym stopniu, podpowiadają, gdzie otworzyć detale. I w końcowym efekcie można właśnie, tak jak wspominałem, robić 12 zamówień naraz.